A kultura fizyczna to wielkie pojęcie, duże, szerokie pojęcie, które w wielkim skrócie zawiera całą kulturę naszego fizycznego stanu, czyli naszego poruszania się, naszej codziennej gimnastyki albo ruchów, czy takich obowiązkowych, albo jak ktoś nie lubi gimnastyki, nie lubi sportu, to właściwego poruszania się, właściwego wstawania, siadania, <clears throat> właściwego poruszania się i właściwego obcowania z różnymi przedmiotami, biurkiem, stołem, e, różnymi regałami w pracy czy w domu, bo z nich coś ściągamy, zdejmujemy i to powinno odbywać się pod właściwymi kątami mojego ciała, stawów. Chronię wtedy stawy. To jest kultura fizyczna. Kultura fizyczna to jest też uprawianie sportu, czy to rekreacyjnie, czy zawodowo, ale kulturą fizyczną jest też właściwe przygotowanie się do tego uprawiania, a ja już jak się uprawia, to właściwe, właściwy ubiór dostosowany do sytuacji, dostosowany no, do czynności, które będę wykonywał. W innym ubiorze będę biegał, w innym ubiorze będę dźwigał ciężary, czy ćwiczył swoje obwody mięśniowe. Kultura fizyczna to jest też, a może przede wszystkim najwłaściwsza i solidna rozgrzewka przed czynnościami fizycznymi i sportowymi, ruchowymi w ogóle. Również pracą, B H P i tak dalej. To ogromny temat, skracam tylko do tych zasadniczych kwestii. Kultura fizyczna to jest też przygotowanie ciała, żeby do tej czynności wysiłkowej czy, czy sportowej na, przystępowało ciało czyste, później rozgrzane. Po tym, żeby po czynnościach sportowych i po spoceniu się e, odpowiednio to ciało zrehabilitować, czyli wykąpać, wymyć, wymoczyć. To jest kultura fizyczna i założenie znowu świeżego, oddychającego ubranka, bliska koszula ciału, świeżych skarpet, majteczek.
Bo wtedy ta skóra oddycha po wysiłku jeszcze chętniej, dynamiczniej. Ona, te naczynia krwionośne są rozszerzone, pory i wchłania więcej i potrzebuje też świeżego ubioru. To jest ta kultura fizyczna w takim moim pojęciu yy, nakreślona po to, by uzmysłowić yy, niejednemu, że kultura fizyczna to nie tylko przeglądanie gazet sportowych i pójście na przebieżkę po trzyminutowej rozgrzewce. Kultury fizycznej w szkole raczej nie mamy, no bo wszystkie natryski są zepsute albo zamknięte, albo nie ma czasu. Jak młodzież mogłaby się kąpać e, czy umyć po W F-ie? No przecież nie ma czasu, zaraz jest matematyka albo biologia. No to idą spoceni i drapią się za uchem albo po czterech literach, no bo to swędzi po tym ruchu, po którym jeszcze jak ktoś się spocił, później wyschło to na nim, no to te swędzenia skóry, alergie i tak dalej mają idealną bakterię, nie ideal, idealną pożywkę i idealne miejsce. Kultura fizyczna powinna być uczona, to powinien być program narodowy. My mamy tą kulturę fizyczną u siebie, ponieważ jestem patriotą, więc powiem, no, jako taką, ale coraz lepszą, bo świadomość jest coraz większa i coraz więcej ludzi zaczyna od nowa wracać do tej rekreacji, do tej kultury fizycznej. Kultura fizyczna jest to więc takie, takie właściwe podejście do mojej formy, do własnej formy fizycznej, bo ta właściwa forma fizyczna i zadowolenie, jakie daje, ogólnie mówiąc, zdrowy ruch, zaraz odbija się pozytywnie na psychice, na tej drugiej stronie duchowej, psychice. Wtedy jesteśmy mocniejsi, odporniejsi na nerwy, na stresy, na pewne sytuacje. Nie dajemy się tak, bo jesteśmy zdrowi, mocniejsi i wytrzymalsi. I ta kultura fizyczna daje nam jeszcze więcej, bo mocniejszą psychikę. Do następnej gawędy. Nie tylko o stopach.